No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Witam w ten piękny, słoneczny, upalny dzień. Jeden z tych, w których odkrywamy pory potowe na swoim ciele, o których nigdy, nigdy wcześniej nie mieliśmy pojęcia. A co dzisiaj będę robić? Dzisiaj będę obcinał kwiaty. Kwiaty karłatki. Dlaczego będę je obcinał? Dlatego, że nie chcę, żeby traciła energię na produkcję kwiatów, tudzież produkcję nasion. To jest jej pierwszy rok. Co ona ma w tym roku zrobić? To ma się dobrze zakorzenić. Mi nie chodzi, żeby ona wybiła w górę, mi nie chodzi, żeby ona pięknie kwitła, mi nie chodzi o to, żeby ona miała nasiona. To jest jej pierwszy sezon. Na sezon, sezon jest tak chłodny, wbrew pozorom dzisiaj, ale jest tak chłodny i tak krótki, że ona się musi ukorzenić. Dlatego ja nie będę tracił czasu na to, żeby miała ładne kwiaty, żeby fajnie wyglądało, to tak dalej, tak dalej. Nie. Kwiaty dzisiaj idą. W sumie mogłem je obciąć troszeczkę wcześniej, ale czekałem na ten dzień z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałem mieć pewność, czy to są kwiaty męskie czy żeńskie. Wygląda na to, że mam osobnik żeński. Pozdrawiam Darka z kanału Palma mi odbiła. A po drugie, e, chciałem to zrobić w suchym dnie. W suchym, ciepłym dniu, kiedy ta rana po obcięciu bardzo szybko się zasklepi i zmniejszymy ryzyko wdania się jakiejkolwiek choroby grzybowej. On ma już ma na, na kilku liściach drobne te brązowe plamki, ale to dlatego, że mieliśmy tak zimny kwiecień z przymrozkami, a później mieliśmy najmokrzejszy maj w, w historii, <laughs> także lało nam, a to jest chłodna i mokra pogoda, to jest przekleństwo karłatki. Zaraz po posadzeniu nie, nie mogła się obronić, nie szkodzi, zrobimy oprysk, będzie ok, ale mówię, nie będziemy tracić czasu i energii na te kwiaty. A tutaj już widzicie moją karłatkę. Pozdrawiam w ogóle z nowego ujęcia. Myślę, że w ten sposób to będzie, będzie się nam najlepiej nagrywało, że i widzicie mnie tu w kamerze i tam widzicie, co będzie robić. To jest właśnie moja karłatka. A teraz wam pokażę kwiat, tak żeby innych roślin za bardzo nie poniszczyć. I trzeba uważać, bo one mają bardzo duże kolce. Tak to właśnie wygląda. Tak wyglądają te kwiaty. Ma ich tam kilka. Będę dokładnie liczył po tym, jak już je obetnę. I jak mówię, jak dla mnie to wygląda na osobnik żeński.
A więc biorę się do pracy i zaraz będziemy te kwiaty obcinać tylko po to, żeby ona mi się lepiej ukorzeniła. A czym je będę obcinał? To są moje zwykłe, stare już cążki ogrodnicze. Tyle, że przed ich użyciem dzisiaj zdezynfekowałem je alko-, żelem alkoholowym, <laughs> tym samym, który używamy do dezynfekcji rąk. Ciągle jesteśmy jeszcze w pandemii, myślę, że każdy takie coś ma. A dodatkowo na rękę założę tą oto rękawicę. Dlaczego tą rękawicę? To jest rękawica taka popularna do cięcia róż. I ta rękawica z tego powodu, te kolce na ogonkach liściowych karłatki są bardzo, ale to bardzo ostre. Swoją drogą, jeśli kupicie palmę i nie wiecie, czy to jest karłatka, czy to jest trachycarpus, trachycarpus generalnie ma, nie ma tych, tych kolców. Karłatki mają bardzo, bardzo duże i silne, e, silne, bardzo ostre e, kolce, więc e, uważajcie z karłatkami, gdy je przycinacie, czy je transportujecie, tudzież wsadzacie, bo łatwo się skaleczyć.
No i na filmie chyba widzieliście, dlaczego właśnie te rękawice są tak przydatne przy jakichkolwiek pracach z karłatką. Jeśli je, jeśli macie karłatkę, jak najbardziej właśnie takie coś Wam polecam. Bo tylko spójrzcie na te kolce. Naprawdę nie warto tego mieć w własnej ręce. A teraz może Wam pokażę, ile tych kwiatów ona miała. Taka mała karłatka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem kwiatów i to wszystko z tej małej karłatki, więc dlatego właśnie musimy je usuwać w pierwszym roku po posadzeniu, żeby nie osłabiać tej rośliny. I to już na tyle. Kwiaty karłatki, nie wiem czy to widać, widać. Kwiaty karłatki już obcięte. Nie są one mo-, może za duże, ale mimo wszystko miała ich aż osiem, a osiem na taką małą karłatkę, no to, to jednak jest wysiłek. Po co go tracić, jeśli chodzi mi o to, żeby cała jej energia w tym roku poszła w korzenie, a w przyszłych kolejnych latach może zostawimy. Aha, i taka mała uwaga, karłatka. Żeby mieć nasiona, oczywiście potrzebujemy w ich wypadku osobnik męski i żeński. Czasami, bardzo, ale to bardzo, bardzo rzadko zdarza się, że sam osobnik żeński zawiąże nasiona, ale jak mówię, to jest raczej wyjątek, który potwierdza regułę, bo z reguły potrzebujemy niestety dwóch osobników, męskiego i żeńskiego, aby te kwiaty zapylić. A teraz już nie przedłużam. Idę się dalej cieszyć tą pogodą, czego i Wam również życzę. Mam nadzieję, u Was również ciepło i słonecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pa, pa.